Moskwa, noc z 3 na 4 kwietnia 1945 roku. Na Kremlu marszałek Georgij Żukow, wezwany kilka dni wcześniej ze swojej kwatery w Kostrzyniu nad Odrą, stawił się w gabinecie Stalina. Tej nocy on i marszałek Iwan Koniew przedstawili plany ofensywy na Berlin. Stalin zaakceptował je i wydał ustny rozkaz uderzenia na Niemcy w dniu 16 kwietnia. Wielka armia szykowała się do uderzenia. Jednocześnie Stalin wysłał telegram do Eisenhowera. Pisał: główne uderzenie radzieckich sił zbrojnych nastąpi w drugiej połowie maja. Kłamał. Czy generał Eisenhower uwierzył Stalinowi? Zapewne nie. Jednakże on, głównodowodzący wojskami alianckimi, nie chciał posyłać wojsk brytyjskich i amerykańskich, aby zdobyły Berlin. Dlaczego? Na to pytanie nie ma jednoznacznej odpowiedzi do dzisiaj. Zapewne Eisenhower działał na polecenie prezydenta Roosevelta, wiernego porozumieniom, jakie zawarł ze Stalinem w Teheranie i Jałcie. To porozumienie przewidywało, że wojska alianckie dojdą tylko do Łaby i tam zatrzymają się. Wschodnia część Niemiec z Berlinem miała znaleźć się w rękach radzieckich. Przez wiele lat po wojnie propaganda radziecka utrzymywała, że w marcu i kwietniu 1945 roku między aliantami odbywał się wyścig do Berlina. To nieprawda. Amerykanie nie spieszyli się do stolicy Niemiec. Ich armie rozwinięte na szerokim froncie, co nie sprzyjało szybkiemu marszowi na wschód, były skłonne uderzać na północ lub na południe, a nie na Berlin. Głównodowodzący wojskami alianckimi generał Dwight Eisenhower nie miał takiego zamiaru. On powstrzymywał swoje wojska. Twierdził, że muszą być gotowe do szturmu na południe Niemiec, na Alpy Bawarskie, gdyż wywiad błędnie sygnalizował, że tam Niemcy przygotowali się do długotrwałej obrony.
Jednakże brytyjski marszałek Bernard Montgomery, dowodzący 21. Grupą Armii, wystarczająco potężną, aby zmieść wojska niemieckie stojące na drodze, chciał zdobyć Berlin. Pisał do Eisenhowera: rozkazałem armiom 9 i 2 natychmiast przesunąć do przodu jednostki pancerne i zmotoryzowane, aby dotrzeć do Łaby z największą szybkością. Moja kwatera główna przesunie się autobanem do Berlina. Bez wątpienia Montgomery działał na polecenie swojego zwierzchnika, premiera Winstona Churchilla, który wiedział, że Stalin kłamie, utrzymując, iż Armia Czerwona nie będzie szturmować Berlina w najbliższych tygodniach. Ale Churchill i Montgomery niewiele mogli zdziałać. W tej rozgrywce wszystkie atuty były w rękach prezydenta Roosevelta i głównodowodzącego wojskami alianckimi na zachodzie generała Dwighta Eisenhowera. Wkrótce Eisenhower zabrał spod rozkazów Montgomery'ego 9. Armię. Bez niej 21. Grupa Armii Montgomery'ego szturmować Berlina nie mogła. 4 kwietnia o świcie samolot Żukowa wylądował w Kostrzyniu nad Odrą. Marszałek przystąpił natychmiast do ostatecznych przygotowań do szturmu Berlina. Czas, jaki wyznaczył Stalin, był bardzo krótki dla armii, które 12 stycznia 1945 roku wyruszyły z nad Wisły i w ciągu niespełna 2 tygodni doszły do Odry. Wojsko było wyczerpane, a zaopatrzenie, warsztaty, szpitale daleko w tyle. Stalin, przekonany, że do Berlina lada dzień wkroczą Amerykanie, nie chciał czekać. Rozkazał szturmować, ale jednocześnie wysyłał niezbędne zaopatrzenie. Żukow zgromadził potężną siłę. 10 armii, wśród nich pierwszą armię Wojska Polskiego, 8 dywizji artylerii, jedną armię powietrzną. Na południu był pierwszy front ukraiński marszałka Koniewa, 7 armii, w tym druga armia Wojska Polskiego, jedna armia powietrzna, 7 dywizji artylerii. Na północy stał drugi front białoruski marszałka Rokossowskiego, 5 armii, jedna armia powietrzna. Łącznie wojska radzieckie i polskie liczyły 1 600 000 żołnierzy, twardych, zaprawionych w bojach, dobrze wyszkolonych. 41 600 dział i moździerzy, 6300 czołgów i dział samobieżnych, 8400 samolotów. Niemcy takiej sile sprostać nie mogli. Fabryki zniszczone przez alianckie samoloty, pozbawione surowców i energii, nie były w stanie wyposażyć dużej armii, dostarczyć niezbędnej ilości paliwa, amunicji, części zamiennych. Zdobycie Berlina było tylko sprawą czasu, ale prowadzący ofensywę na kierunku berlińskim marszałek Żukow tego czasu nie miał. Wiedział, że do stolicy III Rzeszy spieszy się bardzo dowódca pierwszego frontu ukraińskiego marszałek Koniew. Żukow nie mógł pozwolić, aby jego jednostki pozostały w tyle za armiami Koniewa.
16 kwietnia o godzinie 4 nad ranem ponad 20 tysięcy dział rozpoczęło morderczy ogień. Przez 35 minut na niemieckie pozycje spadała lawina pocisków, niszcząca ogromne połacie ziemi. Ale głównodowodzący grupą armii Wisła, generał Gotthard Heinrici, przewidział termin rozpoczęcia nawały ogniowej i kazał wycofać swoje wojska z pierwszej linii na pozycje oddalone około 8 kilometrów. Większość oddziałów niemieckich wykonała ten rozkaz i radzieckie pociski pustoszyły puste stanowiska. Gdy tylko umilkły działa, na radzieckich pozycjach zabłysły 143 reflektory lotnicze. Ich przerażająco silne i jaskrawe światło miało oślepiać niemieckich żołnierzy. Było to efektowne, ale efekt był przeciwny od zamierzonego. Światło zwróciło uwagę Niemców. Ze wschodniego brzegu wjechały do Odry amfibie. Wskoczyły tłumy żołnierzy, którzy nie bacząc na krę i wezbrane wody, forsowali rzekę wpław. Żukow był w doskonałym humorze. Nadchodziły meldunki o szybkich postępach jego wojsk. Wkrótce jednak impet wojsk radzieckich wygasł. Wojska Żukowa zbliżyły się do wzgórz Zelowskich. Na południu o godzinie 6 rano uderzyły wojska pierwszego frontu ukraińskiego marszałka Koniewa. Samoloty postawiły gęstą zasłonę dymną. Przez nią artyleria przez 2,5 godziny ostrzeliwała niemieckie pozycje. W 150 miejscach żołnierze rozpoczęli forsowanie Nysy. Do godziny 8:35 wojska zdobyły 133 ze 150 przepraw i mocno stanęły na zachodnim brzegu rzeki. Na froncie Żukowa czołgi zaczęły grzęznąć w podmokłym terenie u stóp wzgórz zelowskich, a dobrze rozmieszczone na wzgórzach działa raziły atakujących. Niemiecki 56. Korpus Pancerny przejął na siebie cały ciężar radzieckiego uderzenia. Nie mógł jednak wytrzymać długo. Niemieckie czołgi i działa miały zapas pocisków tylko na 2,5 dnia walki. Brakowało wsparcia powietrznego, ale zatrzymali na 48 godzin czołgi Żukowa.
W ciągu 10 godzin wojska Koniewa wdarły się na 15 km w głąb niemieckiego terytorium. 17 kwietnia Koniew uznał, że sytuacja jest tak dobra, iż w rozmowie telefonicznej poprosił Stalina o zgodę na uderzenie na Berlin. 21 kwietnia wojska Koniewa zdobyły Zossen, gdzie mieściła się kwatera główna Wehrmachtu. Koniew mówił wówczas do swoich żołnierzy: musimy posuwać się do przodu jak najszybciej. Musimy być w Berlinie pierwsi. Nasi żołnierze potrafią tego dokonać. Z honorem wykonać rozkaz towarzysza Stalina. W tym czasie marszałek Żukow wydał rozkaz II Armii Pancernej posuwać się do Berlina za wszelką cenę. Rozpoczynała się rywalizacja między dowódcami radzieckich frontów. Rywalizacja, która miała kosztować życie wielu tysięcy ich żołnierzy. To jedne z ostatnich filmowych zdjęć Hitlera. Na jego twarzy widać, że był w krytycznym stanie psychicznym. W ciągu ostatnich miesięcy całkowicie zmienił rozkład dnia. Pracował do trzeciej, czwartej nad ranem. Wstawał po południu. Narkotyki podsuwane przez jego osobistego lekarza, doktora Morela, pustoszyły jego mózg. Prawdopodobnie Hitlerowi podawano również wolno działającą truciznę. Zatracił poczucie rzeczywistości. Wydawał rozkazy nieistniejącym armiom. Berlin nie był przygotowany do obrony. Prawdopodobnie dlatego, że Hitler nie przypuszczał, iż trzeba będzie bronić się na przedpolach stolicy. Umocnienia zaczęto wznosić dopiero w styczniu 1945 roku, ale wkrótce ze względu na brak materiałów i rąk do pracy przerwano wszystkie działania. Ilu ludzi było w Berlinie, gdy pod miasto podeszły wojska radzieckie? Nie można podać dokładnej cyfry. Przed wojną Berlin liczył 4,5 miliona mieszkańców. Jednakże od 1943 roku, gdy bardzo nasiliły się naloty alianckie, ogromnie wielu Berlińczyków wyjechało z miasta. Jednakże w końcu 1944, na początku 1945 roku do miasta przybyło wielu uciekinierów ze wschodu. Niemców, którzy uciekali przed wojskami radzieckimi. Przyjmuje się, że w kwietniu 1945 roku w Berlinie było 2 miliony 700 tysięcy ludzi, w tym 2 miliony kobiet. Berlin potrzebował do obrony 200 tysięcy żołnierzy, dobrych żołnierzy, dobrze wyposażonych, wyszkolonych i nie miał tylu. Garnizon miasta tworzyły rozbite oddziały Wehrmachtu, także SS i policji oraz 60 tysięcy volksturmistów. To było za mało, aby obronić Berlin przed ogromną Armią Czerwoną.
Oto fragment niemieckiego filmu nawołującego do wstępowania do oddziałów pospolitego ruszenia.
In ganz Deutschland finden sich die Männer zwischen 16 und 60 Jahren auf den freiwilligen Meldestellen ein.
Volkssturmiści nie mieli mundurów, środków łączności, uzbrojenia. Większość z nich nosiła na ramionach karabiny przywiezione na początku lat 40. z arsenałów belgijskich, holenderskich i francuskich, do których nie było nabojów. Główną bronią Volkssturmu miały być pancerfausty, kumulacyjne pociski wystrzeliwane na odległość od 30 do 150 metrów. To była bardzo groźna broń, ale wobec silnej eskorty, jaką czołgom dawała piechota, niedoświadczony volkssturmista miał szansę oddać tylko jeden strzał. Już nic nie mogło zatrzymać ponad 1,5 miliona żołnierzy idących ze wschodu. 6300 czołgów, pancerny walec, który miał zmiażdżyć Berlin. Artylerzyści nawet nie maskowali swoich dział, a pociski układali w sągu. Nie musieli obawiać się ostrzału niemieckiej artylerii, ani nalotów. Niemieckie samoloty nie miały tak dużo paliwa, aby zagrozić rosyjskim działom. Na niebie nad Berlinem panowały radzieckie samoloty. Nic dziwnego, że przy takiej przewadze bój o wzgórza zelowskie zakończył się szybko i Niemcy odepchnięci zmasowanym ogniem artylerii i pancerną nawałą musieli się cofnąć. 20 kwietnia Berlińczycy, którzy dobrze znali odgłos wybuchów bomb zrzucanych przez alianckie samoloty, usłyszeli nagle świst i wybuchy pocisków artyleryjskich. Radziecka artyleria dalekiego zasięgu rozpoczęła ostrzeliwanie miasta. Wojska aliantów zachodnich doszły do Łaby i stanęły tam. Na szlaku bojowym docierały do wielu obozów koncentracyjnych. Generał Eisenhower po obejrzeniu obozów Gotha powiedział: nigdy w życiu nie przeżyłem tak wielkiego wstrząsu. Generał Patton w obozie Odrów rozpłakał się na widok baraków wypełnionych żywymi i martwymi szkieletami. Kazał żołnierzom sprowadzić ludność pobliskiego miasteczka. Następnego dnia burmistrz tego miasteczka i jego żona powiesili się.
W Berlinie życie miasta ulegało już całkowitemu rozkładowi. Jeszcze w połowie kwietnia pracowały fabryki. Ludzie odbierali w sklepach skąpe przydziały kartkowe. Nagle z dnia na dzień wszystko skończyło się. 21 kwietnia wojska radzieckie wdarły się na przedmieścia Berlina. Od tego momentu musieli wydzierać Niemcom metr po metrze, dom po domu. Na ulicach miasta siła broni pancernej uległa stępieniu. Gruz na jezdniach tworzył naturalne barykady, zatrzymywał czołgi. Uzbrojeni w pancerfausty żołnierze i volksszturmiści ukryci w piwnicach mieli większe szanse zniszczenia czołgów, które przejeżdżały kilka metrów obok nich. Jednakże siła atakujących oddziałów była zbyt potężna, by ją zdławić. Działa dużego kalibru ogniem wprost roznosiły w pył na prędce sklecone barykady, niszczyły punkty oporu w piwnicach i na piętrach domów mieszkalnych. Każdego dnia radziecka artyleria i samoloty wystrzeliwały na miasto 25 600 ton bomb i pocisków. Każdego dnia. Dla porównania, od sierpnia 1940 roku alianckie samoloty zrzuciły na Berlin łącznie 45 517 ton bomb. Rosjanie wystrzeliwali na miasto każdego dnia 25 600 ton bomb i pocisków. 23 kwietnia marszałek Koniew otrzymał z Moskwy rozkaz numer 11074. Rozkaz wyznaczający granice między wojskami obydwu radzieckich frontów. Jego wojska miały zatrzymać się w odległości 150 metrów od Reichstagu, a więc największa zdobycz wojenna. Ten symbol Niemiec, Reichstag, miał przypaść Żukowowi. Czy jest możliwe, że marszałek Koniew nie miał zamiaru zastosować się do tego rozkazu? No cóż, w walkach w mieście bardzo łatwo o pomyłkę. Łatwo się zgubić w mieście zamieniającym się w stertę ruin, w kupę gruzów, gdzie bardzo trudno odnaleźć bieg ulic, a tym bardziej nazwy tych ulic. Marszałek Żukow brał to pod uwagę, że Koniew może nie zastosować się do rozkazu Stalina.
W centrum miasta czołgi III Armii Pancernej Rybałki zostały ostrzelane przez żołnierzy Żukowa. O pomyłce nie mogło być mowy. Tuż potem 28 kwietnia wojska Koniewa uderzyły na oddziały I Armii i VIII Armii Pancernej Żukowa. Marszałek zadepeszował do Moskwy, żądając, aby Stalin wydał Koniewowi rozkaz opuszczenia sektora wyznaczonego dla wojsk Żukowa. W tym samym czasie Koniew depeszował do Moskwy, żądając, aby żołnierze Żukowa zaprzestali ataków na jego oddziały. Padali zabici i ranni. W południe 29 kwietnia Żukow dołączył do swoich oddziałów walczących mniej więcej 300 metrów od Reichstagu. I nagle ze zdziwieniem dostrzegł czołgi należące do Armii Pancernej frontu Koniewa. Co wy tu u diabła robicie? Krzyknął do dowódcy, nakazując mu natychmiastowe opuszczenie rejonu zarezerwowanego dla jego wojsk. Tego samego dnia, 29 kwietnia, do Żukowa zadzwonił Koniew. Czy nie widzicie, że wasze czołgi i wasze samoloty atakują nasze czołgi i nasze samoloty, zabijają naszych żołnierzy? Widzę tylko dym i kurz, odpowiedział spokojnie Żukow i odłożył słuchawkę. 28 kwietnia generał Wasilij Czujkow kazał ostrzeliwać stację Anhalt w centrum Berlina zajętą przez wojska Koniewa, choć doskonale o tym wiedział. Chodziło o niedopuszczenie ich do Reichstagu. Dowódca obrony Berlina, generał Weidling, nie widział już szans obrony. Dalsza walka byłaby po prostu samobójstwem. 2 maja generał Weidling wydał rozkaz. 30 kwietnia Führer popełnił samobójstwo i w ten sposób pozostawił nas, którzy przysięgaliśmy mu wierność, samych. Zgodnie z rozkazem Hitlera my, wojska niemieckie, mieliśmy jeszcze walczyć o Berlin, mimo wyczerpania wszelkich zapasów wojennych i mimo że sytuacja czyni nasz dalszy opór bezsensownym. Rozkazuję natychmiast zaprzestać stawiania dalszego oporu. Weidling, generał artylerii, były dowódca obrony Berlina.
Miasto było w rękach radzieckich. W radzieckich filmach z tamtego okresu ich autorzy chcieli, aby świat widział zwycięzców takimi: dobrodusznych, życzliwych, uradowanych zwycięstwem i końcem wojny, łaskawych wobec pokonanych. Według zeznań mieszkańców Berlina przez to miasto przetoczyła się fala dzikiej samowoli zwycięzców, mordów, gwałtów, rabunków. Prawdopodobnie nie były one udziałem zdyscyplinowanych karnych jednostek frontowych, lecz napływających do miasta jednostek tyłowych, uznających, że takie jest prawo zwycięzcy – palić, gwałcić, mordować. Jednostek i żołnierzy, którzy uznawali, że biorą odwet za zgwałcone, wieszane i zagłodzone kobiety rosyjskie, ukraińskie, białoruskie, spalone miasta, wymordowanych jeńców. Ile ofiar pochłonęła bitwa berlińska? Prawdopodobnie zginęło 100 tysięcy Niemców. Związek Radziecki utrzymywał, że od momentu rozpoczęcia operacji berlińskiej, a więc od 16 kwietnia, zginęło 100 tysięcy żołnierzy radzieckich. Dzisiaj generał Georgij Salmanow, komendant Rosyjskiej Akademii Wojskowej, dowodzi, że zginęło 600 tysięcy żołnierzy radzieckich. Ile wśród nich było ofiar politycznego pośpiechu? Tego pośpiechu, jaki wynikał z rozkazu Stalina, że Berlin musi być wzięty na 1 maja. Ile było ofiar bratobójczych walk między frontami Koniewa i Żukowa? Tego nie dowiemy się nigdy. Ta historia ostatniej ofensywy w Europie nie została jeszcze napisana do końca.
Президиум Верховного Совета СССР постановляет провести демобилизацию из сухопутных войск и военно-воздушных.